Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. Dzisiaj mamy poniedziałek, jest już w okolicach południa, a raczej chwilę po. No i zamierzam wyczyścić sobie wszystkim królikom dzisiaj klateczki. No tutaj to już maluchy mają, jak widać, bałagan bardziej większy niż cokolwiek, ale u nich nie jest najgorzej. Tutaj zerkniemy sobie dzisiaj w wykocik, bo szczerze mówiąc przyznam się, nie zaglądałam tylko raz, odkąd nagrałam się w piątek, więc no trzeba by było zajrzeć. Zastanawiałam się, czy damy zajrzeć bez flesza, ale jak pamiętacie, samiczka ma nadal dziewiątkę, ja jej nic nie odejmowałam i martwi mnie to i zdałoby się zajrzeć do tych maluchów. Widzę, że nakarmione są. Ona nigdy dziewiątki nie chowała. O ten jaki <laughs> tłuściutki, ale mam też dla Was w sumie, jak i dla siebie, niespodziankę, bo w czasie tego weekendu sobota i niedziela były dla mnie pracujące ze względu na wykoty. Ok, ja sobie dziewiątkę wyjęłam. Tutaj mamy całą dziewiąteczkę. Maluchy widzę, że są nakarmione, także chyba myślę, że zostawię samiczce. Chociaż zerkniemy w resztę wykotów, no bo tam też niezbytnio zaglądałam. Ten jest chyba najmniejszy tutaj. A jak ktoś oglądał shortsy, to zauważył, że samiczka wiedeńska rwała futerko oraz kalifornijska, a pominęliśmy. Myślałam, że pominęliśmy, ale jednak nie. Patrzcie, jaki malutki. <laughs> Maleństwo. Będzie chyba bura. Dobra, myślę, że zostawimy chyba tej mamie dziewiątkę. Miałam zamiar podrzucić, ale skoro świetnie sobie radzi, to nie będziemy jej tutaj ujmować żadnego maluszka. Dobra, tak jak widzicie, u czarnej wszystkie maluszki się chowają, więc dobrze, nie widzę, żeby któryś tam był nienakarmiony czy coś tego rodzaju. Wszystkie są nakarmione, no wiadomo, jedne trochę więcej, drugie trochę mniej, ale wszystkie nadal nakarmione, także super. No i jeśli chodzi o tą, to ta panna wykociła mi się w sobotę rano. <laughs> Chwilę zastanowienia. I zobaczcie, dorwała w nocy puchu. Ja bym ją z chęcią chciała sobie wyjąć, bo ona nie daje sprawdzić, ile ma maluszków, więc będę musiała, bo jest troszkę agresywna. Samiczkę wyjęłam oczywiście, jak to ona, uciekając. Pierwszy raz sprawdzałam oczywiście bez jej wyciągania. Stąd wiem, że mnie niestety mała zgaga drachnęła. No i atakowała mnie cały czas, dlatego tym razem sobie postanowiłam ją wyjąć.
Także zobaczmy, czy się coś zmieniło, czy nadal jest tak, jak było. Maluchy w gnieździe są, także super. I zobaczymy, ile ich jest. Ja sobie je wyjmę i Wam zaraz powiem. Ok, wyjęłam. Jak widzicie, maluchów jest tyle, ile było, czyli mamy tutaj ładną siódemeczkę czystorasowych wiedeńskich. Teraz niech się wychowają. Dobra, maluchy w gnieździe. Ja sobie to przytkam. Odczekam chwilę, bo samiczka jest pierwiastką, więc nie wiem, jak zareaguje. Oczywiście włożę ją, pójdę, umyję rączki, dam jej jeść i zerkniemy jeszcze do wykotów następnych. Mama już w klatce, także idziemy do następnych. Kolejny wykocik mamy tutaj. Ten wykocik jest z wczoraj, także zobaczymy sobie. Tutaj nie wiem, czy mama nie będę musiała wyjąć, bo ona to tak mnie drachnąć koniecznie chciała. Mam nadzieję, że już się uspokoiła i mnie nie drachnie. <laughs> Ale nie ufam jej za bardzo. Mama, może ci dam coś do jedzenia. Mama wcina, także my sobie zerkniemy. Jeszcze raz ją pokiziem i zobaczymy, jak tutaj się maluszki mają. Maluszki są malutkie. Wczoraj patrzyłam, było ich 5. Zobaczmy, ile jest dzisiaj. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, widzę, że nic nie ubyło i nic nie dobyło. Jest 5 ładnych kalifornijskich, także super. Ona była dopuszczona do tego samczyka z brązowym pyszczkiem, czyli tego drugiego, żeby nie były spokrewnione, bo ja tutaj pokrewieństwa nie hoduję, więc uważam na to, żeby zawsze mieć niespokrewnionego samczyka. Dobra, maluchy nakryjemy. Mamy piąteczkę, mama jest szczęśliwa, także super. A jaki mam wykot, który mnie w sumie no nie tak zaskoczył. Ona tutaj ma gotowane, umyte, oczywiście wyczyszczone obierki. Także tutaj niech sobie zje, niech się wzmocni trochę. Teraz zaskoczył. No zaskoczył, bo po samiczce mojej nie było widać, a nie spodziewałam się tego, dlatego że zazwyczaj po samiczkach krótszych to widać, jaki mają duży brzuszek, więc można się spodziewać, że mogą mieć więcej. Po niej absolutnie nie było widać, że będzie miała aż tyle maluchów. A mianowicie mowa tutaj o Buni. I Bunia wykociła mi się także wczoraj.
Tak, wczoraj. Wczoraj? Wczoraj. <laughs> I Bunia mnie zaskoczyła, bo jest, jak wiecie, w tej mniejszej klatce, dlatego że ona ostatnio miała tylko siódemkę i chyba siódemkę czy szóstkę wychowała. No a tutaj mamy dosyć spory, jak na nią wykot, na nią. Znaczy jej mama to miała dziewiątki, także spokojnie jej dziesiątka się zdarzała. Także tutaj <laughs> mamy maluszki. Miała ich dziewiątkę, więc zaraz sobie do nich zerkniemy. Oczywiście muszę jej coś wrzucić do jedzenia, żeby się tak nie stresowała. Mama i ja, a my zerkniemy sobie tutaj. Zobaczcie, chciałam je przerzucić. Ciekawa jestem, czy ktoś zgadnie, do jakiego samczyka była dopuszczona. <laughs> Możecie zgadywać, piszcie w komentarzach. <laughs> I teraz tak, mieliśmy ich dziewiątkę i teraz sobie wyłączę kamerę i po prostu wszystkie powyciągam. Dobra, mam tutaj całą dziewiątkę i zobaczcie, i teraz Wam pokażę jednego najmniejszego króliczka, żeby mi tutaj nie pospadały. To jest ten. Dobra, ja sobie wrzucę tą dziewiątkę, ósemkę albo siódemkę najlepiej i Wam pokażę tego malucha, <laughs> bo mi pozwiewają, a nie chcę, żeby mi cokolwiek upadło czy zginęło. Mama zerka na mnie. Ok. Mamusia, nie martw się. Pokażę Wam tak. O, tu jeszcze się schowały. Tu jeszcze, tu jeszcze. Dobra, chyba wszystkie. Widzicie? To są jej dzieci. I jeden jest takiej wielkości, a drugi taki. Najmniejszy, największy, że tak powiem, królik świata. Chcę ich złapać, żeby w jednej ręce były, ale boję się, że mi pozmykają. Zobaczcie, jaka jest różnica. To są młode od jednej matki z jednego miotu. I tutaj jest najmniejszy króliczek. Nakarmiony jest, więc mam nadzieję, że się wychowa. Takie otóż maleństwo. Miałam ogólnie ją zamienić miejscami z termącką. Zrobić to dzisiaj, no ale wykociła się wczoraj. Miałam w planach przenieść dzisiaj to gniazdo z tymi młodymi na miejsce termąckiej albo srebrnej, ale stwierdziłam, że nie będę tego robić, dopóki maluchy siedzą w gnieździe, to jej to nie będzie zbytnio przeszkadzało. No wiadomo, ten bałagan trzeba tu uprzątnąć, więc zaraz to zrobię.
A ogólnie poczekam sobie, aż maluchy chyba wyjdą z gniazda, czy będą miały te 3 tygodnie, to one będą już tutaj wychodzić. O, patrzcie, jaki łobuz, jaki łobuz wylazł. Wyszło to. Trzeba schować. Tak, więc ja sobie je po prostu będę tutaj doglądać, jeszcze jej tutaj poprawię. No nie, nie, tak, jedz. Także one będą sobie siedziały tutaj. No nie będę tutaj nic kombinować, nie będę przekładać, choć mogłabym, bo już to raz robiłam, nie raz, o, że tak to ujmę, ale nie będę ryzykować. Niech sobie siedzi tutaj. Ona jeszcze ma tutaj miejsca, a gniazdo zrobiła sobie na środku praktycznie, także no na środku, no w sumie tak na środku. Także niech sobie siedzą tu, dopóki nie podrosną. Tak, mama? Powiedz tak. Jak będziemy biegać, to nas pani zamieni klatkami, no nie? Tak. Wiem, miałam nie przerzucać maluchów, ale stwierdziłam, że jednak przerzucę. Kalifornia ma piąteczkę, przerzucę jej jednego od Buni i jednego od czarnej. Będzie miała siódemkę, ona sobie świetnie z tym radę da. A więc tak, ja dwa maluchy mam w ręce. Ten, co tak chce uciec, o, ten burasowaty, to jest od czarnej, a ten mały tutaj po lewej jest od Buni. A jak ja to robię? Normalnie mama marchewka. Maluchy do gniazda. Przykrywam i daję jej jedzenie, żeby się jedzeniem zajęła, a maluchy, żeby przeszły sobie zapachem. Także ja sobie tu z nią siedzę, ją głaskam, pilnuję marchewkę, żeby jadła przez 15 minut, a później zostawiam losowi. U mnie już zaczyna padać. Dobra, widzieliście, ja maluchy przerzucam sobie w ten sposób. No cóż, nie będę tutaj kombinować. Tamtym samiczkom zostało po 8 maluchów, a ona zyskała 2 dodatkowe. Więc zobaczymy, jak maluchy się wychowają. Ma siódemkę, niech chowa. Także widzicie, jak to chwilowo u mnie wygląda. Jak nie było wykotów, to ich nie było. Jak są, to nie ma co narzekać. Super, że są. Tak, z tej klatki na dole planowałam sobie zamienić miejscami z tą samiczką Bunią. No ale nie będę już teraz chwilowo tego robiła. Poczekam, aż maluchy wyjdą sobie z gniazda. Te sobie połączę w razie czego z tymi, a samiczkę jedną przeniosę sobie do innej klatki i zostawię je w jakiejś klatce, może tej na dole, a żeby mi nie powypadały, a tutaj zostawię sobie w tej dużej, w tej wyżej.
Cały miocik od obu pań. Tam jest różnica dosłownie tego malucha z tymi chyba 10 dni, także tu 11. Także no fajnie, że ona go podchowała, a nie będziemy kombinować. No i tak, na razie to tyle. Oczywiście będziemy się widzieć w kolejnym filmiku. Będzie on w piątek. No i niestety mam złe wieści, bynajmniej złe. No coś, czego się spodziewałam, czyli zima do nas ma powrócić, ale nieduże mrozy, także spokojnie tutaj króliczki dadzą sobie radę. No i mam nadzieję, że to już będzie ostatni powrót zimy, że będę mogła sobie to wszystko poodtykać, bo bardzo bym chciała. Chciałabym sobie także założyć nowe moskitery, no bo te stare już się nie nadają za bardzo, a byłoby lepiej. No, idziemy do tatusia Kalifornii. Hej, zostałeś tatą. No, tatą zostałeś. Ciekawe, jakie maluchy będą po nim. Zobaczymy. <laughs> Tutaj jest czarny, a tu jest Hawana, że tak to ujmę. Powinien mieć troszkę ciemniejsze łóżka. Ma jasne, to nic. Zobaczymy, jakie maluchy wyjdą. Jestem ciekawa. No i tak się zastanawiam, czy zostawiać sobie dwie pary kalifornijskich, czy zrezygnować z jednej. Nie wiem, chyba te by zostały, a te nie, ale to nie mam jeszcze pojęcia. No i tak zostały mi reksy w NB. Tutaj mam dwie samiczki, gdzie no, robią mi bałagan, więc muszę to wyczyścić sobie na spokojnie. Także dobrze, że dzisiaj miało padać, nie pada. No i tą pannie też by się zdało wyczyścić. Tak. I czy będzie coś nowego, to nie wiem. Zobaczymy. Na razie to nie kombinuję. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie to sama czekam. <laughs> No i oczywiście ten pan też musi się kiedyś doczekać panienki, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Może już niedługo, a może już jest, ale tego wam nie powiem na razie. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Powiem wam w innym filmiku, ale jeszcze nie tym, co będzie. Poczekacie jeszcze trochę. <laughs> Tak, poczekacie. Dobrze, ja już kończę. Życzę wam spokojnego całego tygodnia, mimo nawracającej zimy, która nie będzie taką zimą, że zimą, ale będzie ten chłód. Także widzimy się w piątek w kolejnym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, zgadujcie, do jakiego samczyka dopuściłam Bunię, tą burą samiczkę. I co? Trzymajcie się, hej!